W ofercie Atest Gaz możecie Państwo znaleźć szeroką gamę czujników przeznaczonych do ochrony obiektów przemysłowych przed obecnością gazów niebezpiecznych w atmosferze. Są dostępne zarówno czujniki aspiracyjne, jak i dyfuzyjne. Czujniki dyfuzyjne to takie urządzenia, do których gaz nie jest zasysany, natomiast samorzutnie wnika do wnętrza, gdzie jest mierzony za pomocą odpowiedniego sensora. Stosowane najczęściej sensory w naszych urządzeniach to sensory katalityczne dla gazów wybuchowych, elektrochemiczne dla gazów toksycznych, infrared dla węglowodorów i dwutlenku węgla oraz sensory fotojonizacyjne dla pomiaru śladowych stężeń lotnych związków organicznych. Na naszej stronie internetowej można znaleźć trzy modele czujników dyfuzyjnych: SmartGas 4, React 4 oraz ProGas 4. Czujnik gazów SmartGas 4 to nasz flagowy produkt, który może być stosowany do wykrywania gazów palnych, jak i toksycznych w trudnych warunkach przemysłowych w obszarach zagrożonych wybuchem gazów, strefa pierwsza, jak i pyłów, strefa 21. Z kolei czujnik React 4 to urządzenie służące wykrywaniu takich gazów jak chlor, ozon, chlorowodór, dwutlenek siarki i innych, szczególnie w środowisku występowania atmosfer agresywnych lub korozyjnych. Sensor elektrochemiczny w takim czujniku, ze względu na właściwości wcześniej wymienionych gazów, nie jest montowany za barierą ognioszczelną jak w czujniku SmartGas 4, tylko ma bezpośrednią styczność z gazem mierzonym. Taka konstrukcja umożliwia szybki pomiar bez opóźnień spowodowanych obecnością bariery ognioszczelnej. ProGas 4 z kolei to urządzenie, które mimo przemysłowego charakteru nie może być stosowane w strefach zagrożenia wybuchem. W czujniku tym, z uwagi na brak ograniczeń wynikających z certyfikacji ATEX, mamy możliwość stosowania najszerszej gamy sensorów. Dzięki temu detektor ten pozwala m.in. na wykrywanie sześciofluorku siarki stosowanego w energetyce. Wszystkie wymienione przeze mnie czujniki wyróżnia na rynku elastyczność i bardzo szeroka konfigurowalność, co daje realną szansę na dopasowanie rozwiązania do potrzeb konkretnej instalacji przemysłowej. Czujniki linii 4.0 mogą być doposażone w dedykowane głowice pomiarowe, w tym opatentowaną głowicę FLM, gdzie przy zachowaniu stopnia ochrony IP67 dla całego czujnika czas reakcji na gaz należy do najkrótszych na rynku. Mogą być wreszcie doposażone w różnego rodzaju interfejsy użytkownika, wyświetlacze czy szereg dostępnych sygnałów wyjściowych umożliwiających integrację z jednostkami sterującymi Atest Gaz, jak i innymi urządzeniami, jak na przykład sterowniki PLC czy systemy SCADA służące wizualizacji i archiwizacji danych. Szczegółowo omówimy możliwości konfiguracji czujników w kolejnych odcinkach naszego cyklu.